Dzień dobry. Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale. Jak widać, zaczynamy nietypowo, bo zaczynamy od widoku radiatora i tranzystorów. Ten odcinek będzie o wzmacniaczu Sansui SA czy A60, A60, tak. Wzmacniacz SANSUI A60. Wzmacniacz przyjechał do mnie z uszkodzonymi końcówkami mocy. To jest jego pierwsza i podstawowa usterka. Nad kolejnymi problemami skupimy się później. Najpierw trzeba ogarnąć temat końcówek mocy. Wzmacniacz był już naprawiany. Raz te końcówki się już uszkodziły. Zostały wstawione takie tranzystory BDW93 i BDW94. Te tranzystory w jednym kanale były teraz sprawne, w drugim były już uszkodzone i wzmacniacz na jeden kanał nie grał. Postanowiłem znaleźć takie tranzystory, jakie tutaj były oryginalne, używane i wstawić oryginały, ale zrobić pewną modyfikację. W oryginale w tym wzmacniaczu nie ma tych otworów tutaj. Te otwory ja wykonałem już. Tylko jest taka blacha, która dociska tranzystory. Załóżmy, że je dociska. I tutaj jest śrubka M3, która dociąga tą blachę do radiatora i tranzystory są w teorii dociśnięte właśnie do radiatora. Radiatora i radiatora. Powtarzam ciągle to same słowo, no ale jakoś ciężko mi znaleźć jakiś substytut tego słowa. Ja zrobię to inaczej. Nawierciłem otwory, nagwintowałem pod śruby M3 i zwyczajnie, tak jak to się zawsze robi, przykręcę te tranzystory śrubką, oczywiście podkładka, pasta termoprzewodząca i wtedy połączenie termiczne będzie pewne. Nie będzie takiej możliwości, że coś tam będzie odstawało, coś tam będzie nie przylegało i będzie powodowało przegrzewanie się danego elementu. Ta blacha niestety musi wrócić tutaj, gdyż w tym miejscu są dwa tranzystory od regulacji i stabilizacji prądu spoczynkowego i one tutaj również tą blachą są dociskane do radiatora. Dlatego ta blacha wrócić tutaj musi. W związku z czym będę musiał powiercić w niej otwory, gdyż jak przykręcę tranzystor, tutaj będzie wystawał łeb śruby, ale to nie jest jakiś tam problem. Zaraz natrasujemy, wywiercimy cztery otwory, tak aby łeb śruby spokojnie w te otwory wszedł i zrobimy taką małą modyfikację. Także zabieram się do pracy, pokażę, jak to będzie wyglądało już po zrobieniu. Tranzystory zamontowane, zostało tylko doczyścić nadmiar pasty termoprzewodzącej. Sprawdzimy sobie teraz, czy żadna z nóżek Nie jest elektrycznie połączona z radiatorem. No, także wszystko jest ok. Możemy radiator z tranzystorami montować do wzmacniacza. Wzmacniacz uruchomiłem przez żarówkę. Żarówka delikatnie rozbłysła, ale to bardzo delikatnie i teraz w ogóle nie świeci. I podłączyłem się pod punkty, w które wlutowałem kawałki srebrzanki i ustawiamy sobie prąd spoczynkowy. Nawet się reguluje. Ja spróbuję teraz trafić trochę warunki partyzanckie. Tu ustawiamy sobie 3,3 mV. Spadek napięcia na dwóch rezystorach. Mamy 3,3. Odepniemy się z jednego. Podepniemy się pod drugi punkt. Tu mamy prawie 8. Gdzie my ten potencjometr mamy? O, tutaj. Te potencjometry będą oczywiście wymienione. To jest tylko wstępnie. Zobaczymy, czy tu nam się reguluje prąd. Reguluje się. 3,3 ustawiamy. I tak zostawimy. Uciekło mi. Ok. Tak zostawiam. W jednym i w drugim kanale mam ustawione. I teraz sobie jeszcze zmierzę składową stałą na wyjściu. I spróbujemy podłączyć głośniki. Wzmacniacz mamy uruchomiony, żeby nie być gołosłownym. O, napięcie tutaj, o. Mamy napięcie na jednej gałęzi zasilania, napięcie na drugiej gałęzi zasilania. A teraz zmierzymy sobie napięcie na wyjściu wzmacniacza. Jakieś śladowe 4 mV napięcia stałego. I drugi sobie weźmiemy tutaj. 10,9 mV napięcia stałego. Bardzo piątka. Bardzo dobry wynik. Możemy podłączyć kolumny i zobaczyć, czy nam to zagra. Podłączyłem wzmacniacz pod kolumny. Na wejście AUX 440 Hz. No i nawet gra. Na pewno jest problem z przełącznikiem, z selektorem źródła, bo delikatnie się nim ruszy, to słychać takie jak kanały przerywają, ale to normalne.
Potencjometry też trzeszczą do przeserwisowania. Regulacja filtra loudness, no widać, że na bogato. Tak. <clears throat> Także można się zabrać za dalszy serwis. Końcówka mocy odbudowana. Działa. Ja sobie go teraz podłączę pod radio, niech on mi pogra kilka, kilkanaście godzin. Zobaczymy, czy coś się nie objawi, a następnie weźmiemy się za selektor wejść i powoli będziemy go przywracać do takiego stanu, w jakim powinien być. To będziemy mieli jeszcze większy problem niż selektor. Przyciszę. Tutaj do wymiany będą te gniazda wyjściowe niestety, ponieważ one się już tutaj rozsypały. Trzeba będzie coś tutaj wymyśleć, aby to zrobić lepiej, trwalej i żeby właściciel mógł w sposób bezpieczny podłączać sobie przewody głośnikowe. Ale teraz zabieramy się za odsłuch. Podłączę go sobie i niech on sobie chwilę u mnie pogra. Płytka selektora wejść z lewej strony i płytka selektora do nagrywania wymontowane. Zajmiemy się serwisem jednego i drugiego przełącznika oraz sprawdzimy, ale najprawdopodobniej wymienimy tutaj wszystkie elektrolity. Przełącznik oczyszczony, gotowy do przesmarowania delikatnego konserwacji i do zamontowania na powrót na obwodzie drukowanym. Kolejny selektor rozebrany, jak widać spamu nie zaszkodzi. Zaraz go ładnie wyczyścimy, zakonserwujemy i na powrót złożymy w jedną całość. Selektor wyczyszczony, zakonserwowany, gotowy do poskładania i w ten sposób zakończyliśmy właśnie pracę nad przełącznikami, selektorami. No, zostały jeszcze izostaty, ale te są już mniej skomplikowane. Zabrałem się za wymianę tych zdewastowanych, połamanych terminali głośnikowych. Zakupiłem coś takiego, dość solidne terminale. Będą dwie opcje, albo tutaj będzie można włożyć wtyk bananowy, albo dość gruby przewód, który będzie można zwyczajnie zakręcić. Aby je tutaj zamontować, potrzebna była taka podkładka.
z otworami, przejściowa, aby te terminale można było od tej strony tutaj przykręcić i aby się to solidnie trzymało, nie kręciło się podczas wkręcania przewodów, nie latało i żeby to w miarę ładnie wyglądało. Myślę, że zda to egzamin. Tutaj jedyne, co będę musiał zrobić, to usunąć ten kołnierz. Ten kołnierz, który jest tutaj ścięty, na tokarkę stoczę w każdym z tych terminali głośnikowych te kołnierze. Tutaj do środka damy przewód 1,5 mm kwadrat, zalejemy cyną, odpowiednio wygniemy, tak aby pasowało w płytkę drukowaną wzmacniacza i powinno to być solidne, trwałe i na pewno dłużej będzie służyło niż te połamane, oryginalne Sansui. Także biorę się za odkręcenie tych terminali. Nie dlatego to robię, że są za długie, ale dlatego, abym miał większą odległość, żebym miał większe pole manewru. Jak tutaj wygnę jeden, to żebym miał tutaj więcej miejsca na wygięcie drugiego. Oczywiście będą koszulki termokurczliwe pozakładane, niemniej jednak zawsze to będzie więcej miejsca, większy odstęp od jednego przewodu do drugiego, aby to wszystko jakoś ładnie, schludnie i przede wszystkim bezpiecznie wyglądało. Wykręcamy, toczymy, zalewamy druty cyną i próbujemy to jakoś wyprofilować. Terminale głośnikowe na swoich miejscach. Tak to wygląda od strony wnętrza wzmacniacza, a tak wygląda od zewnątrz. No oczywiście jeszcze nie ponakręcane nakrętki, ale to się uzupełni i dwie śrubki ustalające trzeba będzie wkręcić, ale to już jest kosmetyka. Także teraz trzeba przykręcić tylną płytę do wzmacniacza i polutować przewody do obwodu drukowanego. Terminale głośnikowe mamy ogarnięte, czas zająć się potencjometrami. Zaczniemy od czterech potencjometrów. Te dwa to są potencjometry bass, sopran lub odwrotnie. Tutaj jest potencjometr filtra loudness i potencjometr balansu. Zrobimy te cztery, to wtedy zajmiemy się potencjometrem siły głosu. Potencjometry na tokarkę i zabieramy się do ich renowacji, regeneracji, czyszczenia, jak zwał, tak zwał. Ten potencjometr już mamy zrobiony, skręcony, gotowy. Drugi potencjometr jest już wyczyszczony. Teraz smar spowalniający, śrubka i skręcamy go, również będzie gotowy. Zostaną mi dwa potencjometry jeszcze do zrobienia. Ten i ten. Także powoli, powoli potencjometry serwisujemy.
Te trzy potencjometry mam już gotowe, zrobione. Został do zrobienia potencjometr balansu. Tutaj muszę delikatnie dać jakiegoś smaru, przesmarować tutaj ten dekielek wewnątrz. Ośka nagwintowana, smar spowalniający. Wszystko doczyszczone. Składamy ostatni potencjometr. Zostanie nam potencjometr siły głosu jeszcze, ale najpierw zamontuję te na obwód drukowany i sprawdzę, jak to się tutaj nam sprawuje. Jeden z ostatnich elementów do przeserwisowania. Jeden podwójny izostat, jeden pojedynczy. Wszystkie już rozebrane, są już wyczyszczone. Teraz kwestia konserwacji i poskładania i elementy, że tak powiem, stykowo-ruchowe będziemy mieli ogarnięte. Zostanie tak naprawdę tylko potencjometr siły głosu i do wymiany potencjometry od ustawienia prądu spoczynkowego, bo tamte mi się nie podobają. Damy nowe, ale to o tym wspomnę za chwilę. Składam izostaty i wracają na obwód drukowany. Potencjometry od prądu spoczynkowego. Tutaj te dwa pichery to są takie, które zamontujemy, a to są te, które zdemontowałem. Jak widać czarne, wymiana jak najbardziej wskazana. Montujemy nowe potencjometry i ustawimy sobie prąd spoczynkowy końcówek mocy. Przy okazji wymiany tych potencjometrów zauważyłem wygrzane rezystory obok potencjometrów do regulacji prądu spoczynkowego. Tutaj proszę bardzo R61 oraz R. Gdzie ten potencjometr? Tutaj jest. Tutaj R62. To są rezystory o wartości 1 kOhma. Trzeba je będzie wymienić na nowe, niewygrzane. Dobrze, że to zauważyłem. Na pewno trzeba je wymienić i trzeba będzie przejrzeć całą płytę jeszcze raz, bo wcześniej tego nie zauważyłem. Także wymieniamy, montujemy potencjometry i przeglądamy jeszcze raz całą płytę wzmacniacza. Prąd spoczynkowy w jednym kanale mamy ustawiony. Zapinamy się równolegle do tego rezystora podwójnego R71, R72 w drugim kanale. Tutaj podpięty jestem sondami. Można zobaczyć. I ustawiamy potencjometrem tak, aby było 1,5 mV. Oczywiście tym potencjometrem. Tu mi się udało już ustalić. O, jak widać, mała korekta nie zaszkodzi. Bardzo to się fajnie reguluje. Oczywiście trudno jest trafić 1,5 mV.
1,6 cały czas mamy 1,5, 1,4. Wzmacniacz cały czas się dogrzewa. 1,5. Przepniemy się teraz na drugi kanał i to samo zrobimy w drugim kanale. Tutaj mamy ustawione. W drugim kanale dolutowałem kawałki srebrzanki, aby się bezpiecznie podłączyć sondami. I mamy 3,3 mV. Próbujemy to jakoś ogarnąć. Tak, aby było 1,5. 2. No, zejdź. O. No. 1,5. Oczywiście to nie jest takie proste. 1,6, 1,7. Spróbuję tym drugim wkrętakiem. 1,5. No mamy ustawione. Udało się ustawić w drugim kanale. Również 1,5 mV. Tak zostawiamy. Prądy spoczynkowe w obu końcówkach mamy ustawione. Po tych wszystkich zabiegach, ustawieniu prądu spoczynkowego, założeniu terminali, sprawdzimy sobie jeszcze raz napięcie stałe na wyjściu, głośniki A wybrane. No, nie będzie nic widać. Widać ten miernik? Widać. Mamy jakieś śladowe miliwolty. I w drugim również. Także wszystko jest ok. Składowa stała bardzo, bardzo minimalna. Wzmacniacz ogarnięty. Robimy potencjometr siły głosu i będzie można go poddać jakimś większym, mocniejszym testom. Potencjometr siły głosu rozebrany, ośka już nawiercona. Teraz trzeba to wyczyścić. No gdyby nie tokarka, nie byłbym w stanie nawiercić centralnie otworu w tej ośce. Teraz nagwintujemy, czyścimy, myjemy potencjometr i składamy go na powrót. Mimo moich usilnych starań, potencjometr siły głosu niestety lubi sobie czasami zatrzeszczeć, także moje czyszczenie nie do końca się sprawdziło. Nie jest to nic strasznego, ale no jakoś mi to do końca nie pasuje. Po konsultacji z właścicielem wymienimy potencjometr na nowy. Tutaj zakupiłem Chińczyka. Zobaczymy, jak ten się będzie sprawdzał. Mam ich kilka sztuk, także wybiorę Wybiorę z tych wszystkich czterech sztuk najbardziej liniowy i zamontuję do wzmacniacza. Wymiana żaróweczki podświetlenia tutaj tej skali. Tutaj w oryginale jest tego typu żarówka. No takiej żarówki nigdzie nie dostanę. Zasilanie 8 V AC jak widać. Także trzeba będzie jakąś żarówkę dobrać taką, która spełni te parametry. Spróbujemy zamontować coś takiego i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. To jest żarówka na 12 V. Zobaczymy, czy będzie się grzała i czy się tutaj sprawdzi. Także montuję i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Wzmacniacz kilka godzin u mnie pograł i tak stwierdziłem odsłuchowo, że coś jest nie tak, że kanały zaczynają się w jakimś tam stopniu rozjeżdżać. Podłączyłem pod oscyloskop, no i faktycznie ta nierównomierność się zwiększyła. Mam takie ciche podejrzenie, że coś jest nie tak z tą sekcją, którą można regulować. Może nie z sekcją, a sposobem, który ustala, bo tutaj można kalibrować ten potencjometr. Tutaj się wkłada imbusa i można jedną z sekcji skalibrować w stosunku do drugiej. I bardzo, bardzo możliwe, że przy dłuższym używaniu to wszystko po prostu się zaczyna na powrót rozjeżdżać. Oczywiście można to skalibrować jeszcze raz, no ale skoro raz się rozjechało, to może nam się to rozjechać po raz kolejny. Dlatego zamontuję drabinkę rezystorową. To też jest Chińczyk, ale sprawdzony. Będzie funkcja loudness, bo jest odczep i mam nadzieję, że to tutaj spełni swoją rolę. No bo nie chciałbym, cóż z tego, że kolejny raz ustawię tę sekcję, tak żeby potencjometr był współbieżny. Wzmacniacz pojedzie do właściciela i znów tam to się wszystko porozjeżdża i będą nerwy, bo coś nie działa tak jak trzeba. No niestety te potencjometry chińskie, coś tutaj jest niedopracowane, także no nie mogę z czystym sumieniem ich polecić, bo nie reprezentują takiej jakości, jaką ja bym chciał, jakiej bym oczekiwał. Montuję drabinkę i myślę, że temat będzie zamknięty. Jedną z rzeczy, które muszę jeszcze wykonać w tym wzmacniaczu, to wykonać takie podkładki filcowe, aby tutaj je poprzyklejać w tych miejscach. Jeżeli będzie to stał, ten wzmacniacz stał na jakimś innym sprzęcie, aby go nie porysował. Dlatego też takie podkładki zwymiaruję sobie tutaj z tego filcu, wytnę, przykleję. Najpierw oczywiście oczyszczę te pola i będzie można wzmacniacz stawiać na jakimś innym sprzęcie. Niby nic, taka pierdółka, ale moim zdaniem trzeba to zrobić. Drabinka zamontowana, wzmacniacz po pierwszych testach odsłuchowych. Wszystko jest w jak najlepszym porządku.
Teraz sobie podłączymy sztuczne obciążenie, oscyloskop i zmierzymy sobie moc wzmacniacza i powoli, powoli będziemy pracę nad tym urządzeniem kończyć. Tak jak mówiłem, na zakończenie prac nad wzmacniaczem i na zakończenie tego filmiku zmierzymy sobie moc. Tutaj już zamontowana drabinka rezystorowa, tak jak pokazywałem we wcześniejszych fragmentach filmu. Tutaj wszystko mamy na 0. 1 kilo podane na wejście AUX, sztuczne obciążenia 8-ohmowe podłączone do wyjść wzmacniacza i będziemy sobie testować. Przy okazji można zobaczyć, jak równomiernie wzmacniany jest sygnał dzięki zastosowaniu tej właśnie drabinki rezystorowej. Nie ma żadnego rozjeżdżania się kanałów. W tej chwili mamy 7 V RMS, 10 V, 17, 21 i zaczyna nam obcinać. Ja sobie tutaj poprawiłem to generatorem i wzmacniacz potrafi oddać około 20 V w RMS-ie, co nam daje 50 W mocy. Spróbujemy zjechać generatorem tak, aby nie było obcinania. Udało mi się tak ustawić generator, że nie ma obcinania i tak jak widać jest 19,7 V, ale mierzyłem moc na potencjometrze tym wcześniejszym liniowym, który potem się porozjeżdżał. Troszkę powyżej 20 V można było ustawić. Z tego można wyliczyć, że wzmacniacz oddaje około 50 W mocy. Najważniejsze, że kanały nam się wzmacniają bardzo, bardzo równo i to jest to, co chciałem osiągnąć. Wszystko super. Wadą tej drabinki jest to, że regulacja jest skokowa, no ale niestety coś za coś, za to liniowość jest bardzo, bardzo duża. Dobrze, to tyle. Więcej testów nie będę pokazywał, bo ten filmik i tak już jest za długi. Ja tu się pobawiłem regulacją wysokich, regulacją niskich, filtrem loudness, tym filtrem obcinającym wysokie częstotliwości. Także wszystko zostało sprawdzone. Selektor sprawdzony, sprawdzony tutaj selektor do nagrywania. Wszystko sobie sprawdziłem. Testowałem również wejście gramofonowe. Wszystko działa tak jak trzeba. Wzmacniacz wraca do właściciela. Dość dużo czasu mi ten serwis zajął, bo Pomiędzy pracami nad tym wzmacniaczem troszkę też mnie w domu nie było i wszystko musiało poczekać, aż nadejdzie czas, aby to można było zakończyć. Tym pomiarem mocy ten filmik zakończę. Dziękuję wszystkim za obejrzenie, zapraszam do komentarzy, do uwag i do zobaczenia i do usłyszenia w następnym filmiku na moim kanale.